No właśnie, jak to się zaczęło?
To jest cud niewątpliwy. I tam był występ zespołu integracyjnego osób e, między innymi niesłyszących i niedosłyszących.
Mhm.
I pojawił się jakiś Tomek, który mnie znalazł w internecie, bo szukał osoby o tym samym imieniu i nazwisku co ja. I ja czułam takie powołanie, żeby pomagać. I pierwsza myśl to jest wolontariat.
Dzisiaj jest ze mną Ewa. Ewa to taki ciepły duch naszego kościoła. Może tak z przodu za bardzo jej nie widać, ale wszyscy myślę, że dobrze znają Ewę, bo to jest ta uśmiechnięta osoba, która podejdzie do ciebie, gdy jesteś pierwszy raz w naszym kościele. To jest ta osoba, która zadzwoni i zapyta, jak się czujesz, jeżeli zauważyła, że byłeś bądź byłaś smutna. To jest też ta osoba, która po cichu wspiera różne akcje. Jest mi bardzo miło, że to właśnie Ewa dzisiaj podzieli się swoją historią.
Witam.
Witaj, Ewo. Naprawdę się cieszę, że przyjęłaś zaproszenie. I pierwsze pytanie. No właśnie, jak to się stało, że kiedyś, dawno, niedawno, czas szybko biegnie, trafiłaś do Kościoła Adwentystów w Łodzi, Adwentystów Dnia Siódmego. No właśnie, jak to się zaczęło?
To jest cud niewątpliwy. Jak sobie to analizowałam, to moja historia bardzo pokazuje i mnie utwierdza w tym, jaki Bóg jest dobry, <laughs> miłosierny, cierpliwy, wyrozumiały, taktowny. Przez całą tą drogę po prostu niesamowicie o tym świadczył w każdej chwili mojego życia. Ja urodziłam się w rodzinie osób wierzących.
Mhm.
Moi rodzice wierzyli zawsze, szukali prawdy o Bogu, bo gdzieś tam zadawali różne pytania i te odpowiedzi ich nie zawsze satysfakcjonowały, więc szukali dalej.
Mhm.
A ja gdzieś tam byłam z boku, a jako dziecko może bardziej zaangażowana, bo czytaliśmy Biblię, pamiętam te momenty.
Mhm.
Ale potem przyszedł czas młodzieńczy, <laughs> nastoletni.
I zaczęłam iść swoimi drogami. Bóg mnie nie interesował. Co prawda nie wątpiłam w niego, w Jego istnienie.
Mhm.
Zawsze wiedziałam, że On jest. Ale był z boku w moim życiu. Tak ja myślałam wtedy, że, że Bóg jest daleki, odległy. I tak jak się zastanawiałam nad tym, jak wtedy widziałam Boga, to myślałam, że jest surowy. Tak mi się wydaje, że, że tak o nim myślałam.
Mhm.
I zaczęłam żyć po swojemu. I to życie było takie skupione na sobie bardzo. Szczególnie w tym wieku takim już młodości, kiedy już myślałam, że sobie decyduję sama za siebie.
Mhm.
Wydawało mi się, że sobie korzystam z tego, co chcę i biorę to, co chcę z życia i że to jest dobre. I pamiętam taki pewien moment, który był taki wyjątkowy, który tak na chwilę mnie zatrzymał, ale właśnie na chwilę, kiedy poszłam na film Pasja. I nawet nie pamiętam, z jakimi ja pobudkami tam poszłam. Bardzo mnie poruszył ten film. Ja pamiętam, że ja nie mogłam powstrzymać płaczu. To nie był płacz, to był szloch. I nie mogłam nad tym zapanować. Nie byłam w stanie patrzeć na to. I miałam tą świadomość, że to jest to, co zrobił Pan Jezus. I że to naprawdę tak mogło wyglądać. Ale najsmutniejsze jest to, że to nic nie zmieniło w moim życiu wtedy.
Mhm.
Że ja nadal wróciłam do tego swojego życia, yy, czyli czerpania.
Czyli to był moment, ale jakby nie wpłynął jeszcze na twoje decyzje.
Tak, przynajmniej tak myślę, że, że może Pan Bóg jakoś wykorzystał to później, ale żyłam dalej swoim życiem.
Mhm. Mhm.
I doprowadziło mnie to do takiego życia smutnego, pustego, kiedy czułam, że no, to moje życie nie ma za bardzo sensu, celu. Taka realizacja tylko jakichś swoich zachcianek.
Mhm.
I czułam taki ciężar w sercu, tak? Że, że, że to życie nie jest wcale takie, takie dobre i fajne. A jednocześnie to, czym żyli rodzice, z jednej strony było pociągające, a z drugiej nie wiem, czy to jakaś duma <laughs> nie pozwoliła mi, żeby pytać, rozmawiać i raczej unikałam takich rozmów. Wręcz to był, wcześniej był taki etap, że denerwowały mnie rozmowy o Bogu, tak, w domu.
Mhm.
Więc też potrafię zrozumieć takie postawy, bo sama to przeżywałam. Ale stopniowo właśnie, jak przyszedł ten smutek i ciężar, ciężar życia, zaczęłam trochę się otwierać i czytać, trochę w tajemnicy, <laughs> nikt o tym nie wiedział, czytać Biblię.
Czytać Biblię. Mhm.
I kolejny taki moment, który zapadł w mojej pamięci, to wtedy, kiedy moja siostra, która już dużo bardziej była otwarta na poznawanie Boga, zapytała mnie, czy pojadę z nią na festiwal Hosanna.
Mhm.
Użyła takiego argumentu, <laughs> że, że będzie jej raźniej, jak pojedzie, pojedziemy razem. Moi rodzice też tam byli. I pamiętam ten, ten moment, kiedy występował zespół. To był taki zespół integracyjny.
Już na festiwalu, tak?
Tak, na festiwalu.
Czyli zgodziłaś się, pojechałaś z nią.
Pojechałam, byłam.
Mhm. Dobra siostra.
<laughs> Tak, dla mojej siostry jestem w stanie więcej zrobić niż dla siebie nieraz, więc to, tak, zrobiłam to dla niej. I tam był występ zespołu integracyjnego osób między innymi niesłyszących i niedosłyszących.
Mhm.
I to, jak oni śpiewali na chwałę Bogu, było wstrząsające dla mnie i poruszające. I wtedy znowu płakałam. <laughs> I trochę mi było głupio przed rodzicami, że płaczę, że coś pękło. Ale to jest kolejny jakiś um, element muru, który ja stworzyłam, który Bóg y, jakoś tak kruszył.
Mhm. Kruszył, łamał. Mhm.
Y, no i tak stopniowo, stopniowo zaczęło się rozwijać moja relacja z Bogiem. Zaczęłam przychodzić do kościoła, dużo się tu dowiadywać, ale nadal byłam taka zamknięta na to, żeby o tym tak rozmawiać otwarcie. I Pan Bóg przysłał pewną osobę, której nie znałam, bo mi chyba czasem łatwiej się otworzyć przed obcymi osobami w takich, w te, wtedy było łatwiej, tak?
Mhm.
W takich kwestiach, bo wiarę trochę traktowałam jako taką intymną rzecz i ciężko mi było o tym mówić. I pojawił się jakiś Tomek, który mnie znalazł w internecie, bo szukał osoby o tym samym imieniu i nazwisku co ja, która w jego dzieciństwie wywarła duży wpływ na niego, była pielęgniarką i mu bardzo pomogła.
Mhm.
No i on znalazł taką Ewę drugą <laughs> i zaczął do mnie pisać. I od razu zaczął o tym, że jest osobą wierzącą i mnie pytał o moją wiarę. I tak mnie dopytywał o tą moją wiarę, że ja no, siłą rzeczy musiałam mu odpowiadać na te pytania, a nawet pewnie chciałam. I to był kolejny mur, który Pan Bóg zburzył.
Mhm.
I były jeszcze różne inne etapy, kiedy Pan Bóg właśnie uczył mnie modlitwy we wspólnocie.
Pewnie od tej decyzji, żeby pojechać na festiwal, do decyzji o tym, żeby przyjąć chrzest, też musiało jeszcze trochę czasu upłynąć. Jak wspominasz ten okres? Czy to był rok, czy to było pół roku? Czy ktoś ci pomagał studiować Biblię?
Myślę, że to było więcej niż rok, ale nie pamiętam dokładnie.
Mhm.
Najpierw czytałam sama Biblię.
Mhm.
Potem otworzyłam się również na rozmowy w domu. Na nabożeństwach jest taki, tak, na nabożeństwach jest też taki czas, kiedy studiujemy Biblię i się nią dzielimy, więc tam bardzo dużo się też dowiedziałam.
Czyli rodzice, siostra. Mhm. Mhm.
I do samej decyzji o chrzcie upłynęło sporo czasu, bo o ile podejmowanie różnych decyzji i zmiany życia nie było dla mnie aż tak trudne, miałam też sprzyjające okoliczności, rodzinę, która mnie wspierała, tak?
Mhm.
To jest dużo łatwiejsze. Ale ta decyzja o chrzcie była o tyle trudna, że ja się czułam niegotowa i niegodna. Jakoś trochę źle to rozumiałam, tak mi się wydaje. I w pewnym momencie Łukasz powiedział kazanie, Łukasz Romanowski, którego bardzo sobie też cenię, o chrzcie właśnie, o tym, jaki jest ważny.
Mhm. I to pewnie nie przypadek, że akurat w tym czasie usłyszałaś to kazanie.
Jestem przekonana, że to nie przypadek i to mnie zachęciło. Nie pamiętam dokładnie, ale wydaje mi się, że padały tam też słowa, że my nie będziemy doskonali <laughs> przed chrztem, że to jest proces, że ta deklaracja jest konieczna, jeżeli znamy prawdę, że jeżeli ją przyjmujemy i chcemy za nią iść, jest konieczna do zbawienia, jeżeli, my, jeżeli o tym wszystkim wiemy.
Mhm. Mhm.
I podjęłam tą decyzję. Była to decyzja, która dała mi ogromną radość. To wydarzenie było dla mnie bardzo radosnym wydarzeniem, bo miałam tą świadomość, że, że ja mówię tak Bogu
Mhm.
i zarówno ten świat widzialny, jak i ten niewidzialny cieszy się. Było dużo ludzi wokół mnie, którzy, którzy cieszyli się z tej decyzji.
Mhm.
Bardzo mnie wspierało w tym, więc bardzo się cieszę, że, że nastąpił ten moment.
Amen.
<laughs>
Czy chciałabyś się podzielić jakimś doświadczeniem, które wydarzyło się później, już na takiej drodze bardziej świadomej chodzenia z Panem Bogiem?
Mhm. Jak najbardziej.
Mhm.
I chciałam opowiedzieć o pewnym szczególnym wydarzeniu, bo mm, żyjąc z Bogiem, Bóg nas też powołuje. I ja czułam takie powołanie, żeby pomagać. I pierwsza myśl to jest wolontariat. I rzeczywiście y, zaangażowałam się w wolontariat y, i chodziłam do dzieci y, chorych, takich bardzo poważnie chorych, które były w hospicjum.
Mhm.
I to były często dzieci, które były porzucone w większości przypadków.
I po jakimś czasie, jak tam chodziłam do tych dzieci, dawało mi to radość, ale poczułam takie pragnienie, że chciałabym też mówić o Bogu. I do tej pory miałam do czynienia z małymi dziećmi, gdzie głównie była zabawa i jak opieka, jakiś ich rozwój ruchowy czasem, tak.
Mhm. Opieka.
I, i przyszła taka myśl, żebym, żebym właśnie pomyślała o takich starszych jakichś może dzieciach, ale nie widziałam tam. Więc zaczęłam rozmawiać z opiekunką. Ona mówi, no jest tutaj. Nie widziałaś? Taki Grzegorz i taki Sebastian. I oni mieli wtedy około szesnastu, jeden szesnaście, drugi siedemnaście lat. I trochę się przestraszyłam tej informacji.
Mhm. Nastolatkowie. Mhm.
Tak, znaczy to były jeszcze też, y, to byli młodzi chłopcy w takim stanie, z którym kontakt z nimi był bardzo ograniczony.
Mhm.
Leżące osoby, y, z komunikacją było bardzo trudno, czyli nie, wy, nie były w stanie wypowiedzieć słów. Y, Grzesiu mimiką mógł pokazać, ruszał rękami, a Sebastian leżał tylko i no i czasem oczami był w stanie coś pokazać, czy, czy grymasem na twarzy. Więc bardzo się przestraszyłam tego i bałam się tam pójść i nie poszłam, <laughs> póki nie pomodliłam się i prosiłam też o bliskich o modlitwę. I Pan Bóg zaaranżował sytuację, w której pielęgniarka właśnie z tego pokoju, do którego jeszcze nie odważyłam się wejść, zawołała, potrzebuję pomocy. I byłam tylko ja w okolicy, <laughs> więc, więc poszłam. Nie miałam odwagi nawet patrzeć na chłopaków, więc tylko skierowałam się z pomocą, coś miałam zanieść do tej pielęgniarki, ale potem z nią rozmawiałam, że bardzo bym chciała do chłopaków wejść, ale nie wiem jak zacząć, jak mam z nimi rozmawiać, bo zawsze chciałam z taką godnością, tak, do, że oni słyszą, że oni są osobami odczuwającymi, tak?
Mhm.
Nie chciałam jakoś ich urazić, dotknąć. I to, co ona zrobiła, było cudowne. Ona mnie przedstawiła w superlatywach, <laughs> nad wyraz pozytywnie. Powiedziała, kim jestem, że chcę do nich przychodzić. I już mi było dużo łatwiej. I, i zaczął się właśnie taki etap, kiedy odwiedzałam chłopaków.
Mhm.
Grzesiu był trochę opóźniony, więc on miał umysł dziecka. I bardzo lubił, jak go miziałam po twarzy. <laughs> Uśmiechał się wtedy i to była ogromna radość. Lubił, jak mu czytałam. I czasem jak musiałam przestać, bo coś tam się wydarzyło, ktoś mnie odciągnął, to, to dawał do zrozumienia, że dalej, dalej trzeba czytać. Z Sebastianem było zupełnie jakby inna relacja. Sebastian był po próbie samobójczej, więc to była bardzo poważna sytuacja, kiedy chciałam bardzo umiejętnie z nim rozmawiać i chciałam mu pokazać, jaki jest Bóg, że go kocha i że nadal może z nim się komunikować, pomimo że z nami nie może, ale z Bogiem może.
Mhm. Mhm.
I pamiętam, jak razem słuchaliśmy pieśni, ja na jednej słuchawce, on na drugiej.
I pamiętam, to była pieśń Do Ciebie, Boże mój. Przybliżam się, gdy życia mego znój przytłacza mnie. Polecam wysłuchanie całej tej pieśni pod tym kątem, tak?
Mhm.
Sebastiana i jego sytuacji. Ja czułam, że my się komunikujemy w modlitwie tą pieśnią, że my się razem modlimy, że to jest jego wyraz modlitwy.
Mhm.
I utrzymał na mnie wzrok, gdzie to było bardzo trudne, bo mu oczy uciekały. I podczas tej pieśni on na mnie patrzył. To było takie niesamowite. A potem przyszedł taki moment, kiedy miałam taki kryzys, że może ja przekraczam jakieś granice Sebastiana, bo mm, jego rodzice albo nie odwiedzali, albo bardzo rzadko.
Mhm.
Pielęgniarki, opiekunki miały mało czasu, więc ten, ta bliskość, dotyk były, a wiem, że osoby w takim stanie często tego potrzebują. Więc ja zdarzało się, że trzymałam Sebastiana za rękę. I przyszła taka myśl, może on tego nie chce. Może on nie chce, żebym mówiła o Bogu. I to było takie trudne, że no ja w tym jestem autentyczna, ja nie potrafię być w tym nieautentyczna.
Mhm.
To co, mam tego nie robić? I za jakiś czas, kiedy naprawdę w takim najsilniejszym kryzysie byłam, dostałam es em es a od Agnieszki, która coś wiedziała, że ja chodzę do, do jakiegoś Sebastiana. Nie znała dokładnie tej historii. Napisała mi es em es a. Śniło mi się, śnił mi się ten twój Sebastian chyba, tak? Tak on ma na imię. I nic więcej nie napisał, a ja, co ci się śniło? <laughs> I słuchajcie, to była, to była odpowiedź Boga, bo okazuje się, że w tym śnie Agnieszka była u Sebastiana i on mógł w tym śnie pisać coś, czego nie mógł normalnie zrobić. I on jej, ona go zapytała, jak on się czuje, a on jej odpisał tak zdawkowo i napisał jej za chwilę: lubię, jak Ewa do mnie przychodzi, przybliża mi obraz Boga. I moim marzeniem jest, żeby uściskać Sebastiana, jak będzie zdrowy. I wierzę, że to jest możliwe. I to jest takie największe moje doświadczenie w życiu.
Niesamowite. Um, Adwentyści w Łodzi w tym roku obchodzą swoje okrągłe urodziny. sto trzydzieści lat temu prawdopodobnie, tak donosi historia, misjonarze trafili właśnie do naszego miasta. Kościołów mamy już więcej niż jeden. Jakie byś miała życzenia dla Kościoła, dla Kościoła Adwentystów, dla ludzi wierzących na kolejne lata?
Chciałabym życzyć przede wszystkim Bożej opieki, wytrwałości w realizacji Bożych planów. Nie naszych, tylko Bożych planów.
Mhm.
Obecności Ducha Świętego w, w Kościele, jako we wspólnocie i indywidualnie w życiu każdego z nas. Żeby to On nas prowadził, żeby to On nam pokazywał drogę i żebyśmy mieli radość, satysfakcję, siły do tego, żeby realizować ten plan. I, i w ramach y, życzeń chciałabym przeczytać fragment.
Z pierwszego listu świętego Pawła do Tesaloniczan, trzeci rozdział, wersety dwanaście i trzynaście. Was zaś niech Pan napełni obficie miłością do siebie nawzajem i do wszystkich miłością, jaką i my dla was żywimy, aby serca wasze były utwierdzone bez nagany w świętobliwości przed Bogiem i Ojcem naszym na przyjście Pana naszego, Jezusa Chrystusa, że ze wszystkimi Jego świętymi.
Bardzo ci dziękuję, Ewo.
Amen. Dziękuję, Asiu.